Zestaw kosmetyków olejek awokadowy, arganowy i z opuncji figowej. Zestaw odmładzający. To niesamowicie odmładzający zestaw trzy olejków. Zestaw zawiera jeden raz olejek awokadowy sześćdziesiąt mililitrów, jeden raz olejek arganowy sześćdziesiąt mililitrów, jeden raz olejek z opuncji figowej sześćdziesiąt mililitrów. Zestaw opakowany w woreczek z organzy na prezent. Sklep internetowy Casablanca poleca zestawy odmładzające zawierające olejek arganowy, olejek awokadowy, olejek z opuncji figowej. Naturalne olejki arganowe. Nie zawierają barwników ani konserwantów, są to naturalne olejki arganowe sprowadzane z Maroka, nie zawierające domieszki parafiny. Naturalne olejki arganowe ze względu na pracochłonny proces produkcji oraz bardzo silne działanie rewitalizujące i przeciwzmarszczkowe są drogimi i poszukiwanymi naturalnymi kosmetykami. Pielęgnacja twarzy i ciała. Ze względu na właściwości antystarzeniowe oleje arganowe mogą być stosowane jako krem pod oczy. Olejki odżywiają skórę, leczą trądzik, nawilżają skórę atopową, łagodzą zmiany wywołane ospą wietrzną, wspomagają leczenie chorób skóry takich jak na przykład egzema. Naturalne olejki przeciwdziałają powstawaniu rozstępów, wygładzają cellulit, chronią przed działaniem szkodliwych dla cery czynników zewnętrznych takich jak wiatr, słońce, zimno, stres. Naturalne olejki arganowe można stosować także do pielęgnacji delikatnej skóry niemowląt. Pielęgnacja włosów i paznokci. Oleje arganowe to świetny produkt do pielęgnacji włosów, bo przywraca im blask i jedwabistość. Oleje arganowe sprawdzają się również jako pielęgnująca odżywka na końcówki włosów. Olejki są odpowiednie do stosowania zarówno na suche i mokre włosy, bez spłukiwania. Naturalne olejki arganowe to również rewelacyjne maski do włosów do stosowania przed umyciem. Naturalne olejki arganowe odżywiają i wzmacniają paznokcie. Naturalne olejki awokadowe są bardzo silną i skuteczną odżywką dla Twoich włosów, skóry, paznokci i ciała. Oleje awokadowe zawierają wiele witamin A, B, D i E. Naturalne olejki awokadowe mają działanie przeciwzmarszczkowe dla skóry wokół oczu, na twarzy i szyi. Idealnie nadają się do pielęgnacji suchej skóry, likwidują swędzenie, zaczerwienienia lub inne zmiany skórne spowodowane przez egzemę lub dermatitis, regenerują skórę po intensywnym opalaniu, chronią skórę przed nadmierną utratą wilgoci. Naturalne olejki awokadowe łatwo się wchłaniają, głęboko wnikając w skórę.
Naturalne olejki z opuncji figowej mają dużą zawartość cennych dla ludzkiego organizmu nienasyconych kwasów tłuszczowych, kwasów omega sześć i dziewięć, które zapobiegają rozwojowi wolnych rodników. Cennym składnikiem jest również witamina E, zwana też witaminą młodości, gdyż jest to najsilniejszy naturalny przeciwutleniacz. Dzięki takiemu składowi naturalne olejki z opuncji figowej z Maroka mają skuteczne działanie regeneracyjne, odżywcze i przeciwstarzeniowe. Dodatkowe informacje dla produktu marokański naturalny olejek arganowy. Pojemność: olej arganowy sześćdziesiąt mililitrów. Skład: sto procent virgin naturalny olej arganowy. Sklep internetowy Casablanca poleca naturalne olejki awokadowe do kąpieli, gdyż wspaniale nawilżają skórę, mają działanie uspokajające i kojące. Oleje awokadowe mogą być też stosowane jako odżywka do włosów, wspaniale nawilżą suche, zniszczone włosy. Włosy staną się miękkie, błyszczące i łatwiej będzie je rozczesać. Naturalne olejki awokadowe utrzymują stały poziom nawilżenia skóry ze względu na zawartość nienasyconych kwasów tłuszczowych. Oleje awokadowe mają również właściwości przeciwzapalne i przeciwgrzybiczne, skutecznie pomagają w leczeniu egzemy oraz łuszczycy. Naturalne olejki awokadowe można bezpośrednio aplikować na skórę, nie trzeba ich rozcieńczać. Sklep internetowy Casablanca poleca naturalne olejki arganowe, naturalne olejki awokadowe i naturalne olejki z opuncji figowej jako kurację odmładzającą i regenerującą skórę. Zestaw opakowany jest na prezent. Dodatkowe informacje dla produktu naturalny olejek awokadowy. Pojemność sześćdziesiąt mililitrów. Dodatkowe informacje dla produktu naturalny olejek z opuncji figowej. Pojemność sześćdziesiąt mililitrów.